Wielu moich pacjentów podczas pierwszych spotkań mówi, to nie może być tylko lęk. Przecież ja naprawdę czuję, że coś jest nie tak z moim ciałem. I mają rację. W ciele naprawdę coś się dzieje. Na tym etapie jednak w ich przekonaniu emocje i reakcje fizjologiczne nie są połączone. Emocje to coś, co siedzi w głowie, a ciało to osobny byt. Psychoedukacja na temat, czym są emocje, wiele rozjaśnia i zaczynają rozumieć, że to, co odczuwają na poziomie fizjologicznym i często jest źródłem dodatkowego niepokoju, tak naprawdę jest ucieleśnionym wyrazem lęku. Zostań ze mną do końca, a wyjaśnię Ci, co dokładnie dzieje się w Twoim ciele podczas lęku i podam kilka technik, które możesz zacząć stosować, aby o siebie zadbać.
Lęk ucieleśniony, biologia reakcji walcz uciekaj.
Kiedy odczuwamy lęk, nasz mózg uruchamia reakcję walki lub ucieczki. To ten sam mechanizm, który tysiące lat temu ratował życie naszym przodkom. Za tą reakcję odpowiada ciało migdałowate, które wysyła sygnał alarmowy do całego organizmu. W efekcie przyspiesza tętno, oddech staje się płytszy, wzrasta napięcie mięśni, źrenice się rozszerzają, a układ trawienny zwalnia. To wszystko dzieje się automatycznie, bez udziału naszej świadomości. Problem zaczyna się wtedy, gdy mózg uruchamia ten system bez rzeczywistego zagrożenia. Na przykład w odpowiedzi na myśl: a co jeśli coś mi się stanie?
Jak reaguje twoje ciało, kiedy myśli, że coś ci grozi?
Wyobraź sobie, że dostajesz wiadomość, która cię stresuje. W ułamku sekundy twoje ciało przyspiesza. Dlaczego? Bo mózg nie odróżnia zagrożenia potencjalnego od fizycznego. Dla niego stres w pracy, konflikt w rodzinie czy obawa o zdrowie to tak samo realne zagrożenie, jak spotkanie z dzikim zwierzęciem. W odpowiedzi na zagrożenie ciało reaguje napięciem mięśni, kołataniem serca, uczuciem duszności lub drżeniem. To naturalny efekt działania adrenaliny i kortyzolu, czyli hormonów stresu. Odczucia płynące z ciała, które pojawiają się podczas lęku, bywają bardzo nieprzyjemne, nie są one jednak niebezpieczne.
Błędne koło lęku i objawów fizycznych.
Kiedy w ciele aktywuje się reakcja lękowa i zauważysz ją, to naturalne, że chcesz to zrozumieć. Zaczynasz szukać odpowiedzi na pytanie, co się ze mną dzieje. Jeśli pojawi się interpretacja w postaci myśli, to coś poważnego, pewnie dzieje się ze mną coś złego, mózg traktuje to jak potwierdzenie zagrożenia. Układ nerwowy zostaje w stanie alarmu, a hormony stresu utrzymują się dłużej we krwi. W terapii poznawczo-behawioralnej taką interpretację połączymy ze zniekształceniem poznawczym, nazywanym katastrofizacją, czyli skłonnością do interpretowania naturalnych i przejściowych doznań z ciała, układając najczarniejszy scenariusz. Na przykład serce bije mi szybciej, pewnie mam zawał. Kręci mi się w głowie, zaraz zemdleję.
Nie mogę wziąć pełnego oddechu, zaraz się uduszę. Takie myśli są zrozumiałe, nikt nie lubi czuć dyskomfortu. Jednak te interpretacje powodują, że ciało migdałowate nie dostaje informacji, że jesteś bezpieczny. Wtedy reakcja lękowa trwa dłużej, a objawy stają się bardziej dokuczliwe. Przerwanie tego błędnego koła polega na zauważeniu, że objawy lęku nie są dowodem zagrożenia, tylko informacją, że twój układ nerwowy jest przeciążony. Kiedy przyjmiesz tę perspektywę, ciało może się stopniowo uspokoić.
Typowe objawy somatyczne lęku.
Warto wiedzieć, jak szeroki może być zakres fizycznych objawów lęku. Najczęstsze to kołatanie lub przyspieszone bicie serca, napięcie w karku, ramionach, szczęce, uczucie dławienia, zawroty głowy, mrowienie kończyn, bóle brzucha, biegunki, zaparcia, czasami mgła mózgowa czy problemy z koncentracją. Lęk wpływa na każdy układ organizmu: nerwowy, krążenia, pokarmowy, a nawet hormonalny. Nie świadczy to o tym, że ciało jest chore. Podejrzewam nawet, że jeśli zgłosisz się na badania, wyniki wyjdą w normie. To, czego doświadczasz, jest normalną i zdrową reakcją na zagrożenie. Jednak w tym przypadku reakcja nie wynika z realnego zagrożenia, tylko z powodu nadmiernego pobudzenia.
Jak ciało wraca do równowagi, czyli co pomaga.
W terapii poznawczo-behawioralnej zaburzeń lękowych obok pracy z treściami poznawczymi uczymy pacjenta również regulować reakcję stresową. Oto kilka skutecznych sposobów. Gdy odczuwasz lęk, oddech staje się szybki i płytki. Związane jest to z aktywacją współczulnego układu nerwowego, odpowiadającego za reakcję walcz, uciekaj. Oddychanie przeponowe aktywuje układ przywspółczulny, który odpowiada za stan spoczynku, regenerację, trawienie, promując funkcje takie jak zwolnienie akcji serca, obniżenie ciśnienia krwi, zwiększenie aktywności jelit oraz gromadzenie energii. Jak to zrobić? Usiądź, połóż się lub stań wygodnie. Rozluźnij ramiona. Zamknij oczy, jeśli chcesz. Połóż jedną rękę na brzuchu, drugą na klatce piersiowej. Weź powolny, głęboki wdech nosem, czując, jak brzuch delikatnie unosi się pod twoją dłonią, a klatka piersiowa pozostaje prawie nieruchoma. Następnie powoli wydychaj ustami, pozwalając brzuchowi opaść. Powtarzaj ten sposób oddychania przez dwie trzy minuty w swoim rytmie, koncentrując się na naturalnym ruchu przepony i spokojnym, równym oddechu. Kiedy czujesz objawy lęku, zatrzymaj się na chwilę. Zacznij świadomie kierować swoją uwagę. Nie spiesz się. Całe ćwiczenie zajmie Ci góra dwie trzy minuty. Skoncentruj się tylko na nim. Rozejrzyj się dookoła i nazwij pięć rzeczy, które możesz zobaczyć. Na przykład widzę kwadratowy, czarno-złoty obraz. Pamiętaj, ma to być pięć rzeczy. Następnie dotknij cztery rzeczy wokół siebie. Poczuj ich fakturę, temperaturę. Może to być część twojej garderoby, telefon, Cokolwiek, co masz w zasięgu swojej ręki. Pamiętaj, mają to być cztery rzeczy. Następnie wsłuchaj się uważnie i zidentyfikuj trzy dźwięki w otoczeniu. Jeden bardzo daleko, jeden bardzo blisko i jeden gdzieś pomiędzy tymi dwoma. Pamiętaj, mają to być trzy dźwięki. Następnie skieruj uwagę na dwa zapachy w otoczeniu. Jeśli nie wyczuwasz czegoś konkretnego, możesz powąchać swój nadgarstek lub część garderoby. Pamiętaj, mają być to dwa różne zapachy. Skoncentruj się na nich przez chwilę, nie spiesz się. I na koniec skup się na jednym smaku. Weź łyk tego, co masz pod ręką lub przywołaj smak tego, co niedawno jadłeś lub piłeś. Na zakończenie weź jeden spokojny oddech i poczuj, jak ciało staje się uziemione i obecne. To prosta technika, która przenosi uwagę z ciała na teraźniejszość, w której realnie nic ci nie zagraża. Jeśli czujesz napięcie, szybkie bicie serca, kręci ci się w głowie, powiedz do siebie, to tylko lęk, to minie. Moje ciało mnie nie atakuje, ono mnie chroni. To normalne, że tak mam, gdy jest tak dużo stresu. Te zdania naprawdę działają, bo odcinają dopływ paliwa, które zasila błędną reakcję lękową. Samoświadomość zamiast katastrofizacji to krok w kierunku uspokojenia. Regularna aktywność, w której poruszasz się z troską o siebie, wystarczy dwadzieścia minut dziennie, obniża poziom adrenaliny i kortyzolu. Pomaga też uczyć się mózgowi, że napięcie można rozładować. Nie musisz iść na siłownię czy fitness, wystarczy spacer po okolicy, wejście po schodach zamiast przejażdżki windą, rozciąganie ciała w domu, taniec do ulubionej piosenki. Jeśli czujesz się zestresowany, spięty, być może masz tendencję do zalegania w łóżku i scrollowania. Zadaj sobie pytanie, czy po tygodniu, miesiącu oszczędzania się faktycznie jesteś bardziej wypoczęty. Czy to działa? Podejrzewam, że nie. I nastrój też leci w dół, prawda? Biologii nie oszukasz. W terapii poznawczo-behawioralnej pracujemy nad zmianą treści myślenia o objawach lęku płynących z ciała. Zamiast interpretacji znów czuję ucisk, coś ze mną nie tak, które wprowadzają więcej niepokoju i często jeszcze wstyd, tłumaczymy to, co się dzieje na poziomie poznawczym i biologicznym. W terapii uczymy również rozpoznawać emocje i łączyć je z objawami płynącymi z ciała, bo często ciało mówi za nas to, czego nie potrafimy wyrazić słowami. Czujesz uderzenie gorąca? Być może to złość. Czujesz ucisk w gardle? Być może to lęk. Czujesz, że ściska cię w klatce piersiowej? Być może to żal, wstyd. Za tymi emocjami stoją niezaspokojone potrzeby, które być może zbyt długo czekały na zaopiekowanie.
Kiedy warto iść do terapeuty?
Jeśli objawy lęku są częste, nasilone i prowadzą do unikania aktywności czy kontaktów społecznych, to znak, że warto porozmawiać z terapeutą. Nie dlatego, że coś z tobą nie tak, ale dlatego, że potrzebujesz wsparcia i nauki, jak radzić sobie ze stresem dnia codziennego w zdrowszy sposób niż do tej pory. Być może nikt wcześniej na ten temat z tobą nie rozmawiał i nie nauczyłeś się dbać o siebie w zdrowy sposób. Zapamiętaj, twoje ciało nie jest wrogiem. Ono mówi językiem emocji. Kiedy nauczysz się reagować na to, co do ciebie mówi ze współczuciem i ciekawością i będziesz reagował jak na przyjaciela, a nie z niechęcią jak na nieproszonego gościa, objawy przestaną cię przerażać i zaczną się wyciszać. W poprzednim odcinku opowiadałem o tym, co może być przyczyną tego, że nic cię nie cieszy. Link do tego odcinka powinien wyświetlać się właśnie na ekranie. Zachęcam do obejrzenia. Mam nadzieję, że ten film był dla ciebie pomocny. Dając łapkę w górę, zostawiając subskrypcję lub komentarz, motywujesz mnie do dalszego tworzenia. Możesz w komentarzu napisać, jaki temat związany ze zdrowiem psychicznym jest dla ciebie najbardziej interesujący. Kto wie, może właśnie o tym będzie kolejny odcinek. Dziękuję, że jesteś. I pamiętaj, traktuj siebie z taką samą życzliwością, z jaką traktujesz innych. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.